Cześć, jesteśmy na Satel Be Wave i dzisiaj pokażę Wam, co przygotował dla Was jeden z czołowych producentów branży security w Polsce. Zapraszam.
Integracja systemu z urządzeniami inteligentnego domu. Mamy różne urządzenia, którymi chcemy sterować, które chcemy podłączać w ramach jednego organizmu.
AVAX dwa jest sprawdzonym produktem, kilkaset tysięcy instalacji na całym świecie.
System ten łączy ze sobą elementy systemu alarmowego oraz systemu automatyki. Serdecznie zapraszam do zapoznania się ze szczegółami najnowszego dziecka firmy Satel. Dziękuję.